Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, świąt Zmartwychwstania Pańskiego, świąt, kiedy budzi się nowa nadzieja, chciałbym w tym niełatwym dla wszystkich momencie, kiedy jesteśmy w domach, kiedy nie możemy udać się do swoich najbliższych, jednak życzyć Państwu zdrowia, miłości, radości, spokoju i właśnie tej nadziei na te święta, że za chwilę wrócimy do tej normalności i za chwilę dzięki nam również będziemy mogli na nowo spotkać się z naszymi najbliższymi. Wykorzystujcie proszę i wykorzystajcie proszę w te święta wszystkie możliwe metody komunikacji online, czyli zadzwońcie do najbliższych, nie zapominajcie o nich. Wykorzystajcie metody kontaktu Skype, webinarowego i każdego innego, tak żeby dać namiastkę tego kontaktu i komunikacji w te święta, żeby nasi najbliżsi, rodzice, dziadkowie poczuli się, że są to rzeczywiście okres wspólnoty i świąt. Ale błagam, te święta wyjątkowo zostańcie w domu. Spędźcie je z najbliższymi w domu, tak żebyśmy mogli kolejne święta i kolejne miesiące żyć już w dobie po infekcji koronawirusa. Życzę Państwu jeszcze raz wszystkiego najlepszego, radości, miłości i przede wszystkim zdrowia i tej nadziei, która te, które te święta ze sobą niosą. Wszystkiego najlepszego.